Ajajajaj. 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 Cyklantera. What the fuck is cyklantera? Jednoroczne, wieloletnie, <laughs> pnącza dyniowate. Obejmuje trzydzieści trzy gatunki występujących na kontynentach amerykańskich. Wow, ale szalone.
Cyklantera pedata.
Pa.
I są pesteczki, a te pestki możemy wykorzystać wiosną do posadzenia w ogródku.
Dobra.
Cyklantera przypomina paprykę, ale smakuje jak ogórek.
A nic nie powiedziała, jak to się je, jak to się je, jak to się, jak to się je. Ogórek dziki to się nazywa. Dobra, my już nagrywamy?
Tak.
Dobra. A, E, I, O, U, Y, A, E, I, O, U, Y. Bla, bla, bli, bla, blu. Musimy następnym razem zobaczyć jakieś te przed rozpoczęciem nagrywania od Kasi z Eski.
Nasze blog dział.
He, he, hej.
A. Hej, witamy w drugim odcinku działkowego vlogu.
Działkowego vlogu. Dzisiaj...
Co dzisiaj robimy?
O właśnie, bardzo dobre pytanie, Kacprze. Dziękuję, że zapytałeś, bo tak się składa, że dzisiaj kontynuujemy robienie rozsad. Dzisiaj jest połowa marca równo. Jesteśmy trochę do tyłu z różnymi rzeczami tutaj od Kasi z kalendarza, ponieważ Kasia w kalendarzu stwierdziła, że codziennie coś zrobi, a my codziennie to, to nie mamy tyle czasu, żeby codziennie coś zrobić.
Ja codziennie coś robię, ale na pewno nie rzeczy, które, o których mówi Kasia, bo przygotowuję na przykład, zbijam do końca grządki, naprawiam jeszcze jakieś rzeczy, które się popsuły przez zimę i tak dalej tutaj na działce. Także ja tutaj jestem praktycznie codziennie, ale no, no nie powiesiłem tego kalendarza jednak w toalecie, więc... Ale naprawię to, bo teraz już widzę swój błąd.
Bijemy się w pierś, Kasia.
Nie czytajmy tego wszystkiego, ale jakby inspirując się, bo można sobie kupić ten kalendarz, po prostu ci osoby zainteresowane, zapraszamy, zachęcamy, bo naprawdę fajny jest ten kalendarz, bo tu masz wypisane wszystko, co wysiać w tym miesiącu, masz wypisane, co trzeba zrobić, co trzeba zrobić w szklarniach i w uprawie na parapetach, ale to, na czym dzisiaj się skupimy, to jest naprawdę na pewno wysianie pomidorów, bo to jest najwyższy czas, żeby wysiać pomidory, bez żadnego FOMO,
W zeszłym roku też bez FOMO, ale za dużo zrobiliśmy tego.
ale też za dużo i trochę za wcześnie, trochę za wcześnie to zrobiliśmy, a teraz jest No, wysiewamy to powiedzmy, że piętnastego marca, tak jak stare ogrodniki powiadają, że piętnastego marca trzeba wysiać pomidory.
Mhm. Po dwóch miesiącach, czyli po zimnej zośce, powinno już nie być przymrozku i one wypier do ogrodu.
Tak, pomidory, które mamy, to pomo, pomodoro,
Cordi Blue. Cordi Blue, czyli to jest bawole serce.
więc z tego wysiejemy wszystko, co tu jest.
Bo stąd mieliśmy w zeszłym roku i super były te bawole serca.
Tak, pomidor malinowy Ros, Bosman.
Bosman, <laughs> Rosman.
To są pomidory karłowe, więc na pewno będziemy musieli oddzielić pomidory karłowe od niekarłowych.
To będzie ciężkie, bo nie mam nic do pisania.
Do pisania mamy. Stary jest przygotowany. Ale nie mamy nic do przyklejania, ani nic takiego innego.
Zaraz. Mam i zawilgniętą też siedmiolatkę, ale ona jest dopiero od, od kwietnia, więc ją odkładam. Więc po prostu wszystkie te nasiona, co zostawiliśmy na działce, będą musiały być w tym roku zużyte i jak coś zejdzie, to bardzo fajnie. Mam też czosnek niedźwiedzi, który miałam wysiać we wrześniu, czyli September, powódź, te klimaty. No nie wysiałam, no zobaczymy.
Ty, ja myślę, że pomidory to wysieję od razu w dużej skrzynce, bo w zeszłym roku, jak ich było tyle, w tej każdej doniczce było po sto pomidorów, to musiałem każde przepikowywać.
Mhm.
A żeby teraz nie pikować ich,
Tylko po dwa nasionka na przykład i później jedno wyrwać, jak, jak będą dwie sadzonki.
nie, no to bez sensu, po prostu po jednym posiejemy.
Ale nie zawsze schodzi wszystko.
W każdym razie ja bym na pewno wysiał dużo pomidorów dużych, a tych małych to tak...
O! To są pomidory Montserrat od naszej bestii Jagody. Ona nam przywiozła taki prezent z zagranicy. Czy, znaczy od siebie po prostu z zagranicy. Są jeszcze różne inne. To były przepyszne pomidorki żółte. Mieliśmy może ich ze pięć razem, ale były przepyszne. Na pewno zrobimy też koper i pozostałe jakieś inne zioła oraz inne pomidorsy oraz takie małe marcheweczki.
To ja tak, rozkładam doniczki.
Aż tyle ich pomidores?
No tak, ja myślę, że całą taką skrzynę zrobimy pomidorów.
Dobra, to opowiadaj, jakie masz plany na pomidory na ten rok.
Plan na pomidory mam jeden, będę je jadł. W zeszłym roku na pewno mieliśmy strasznie dużo tych czarnych pomidorów, aż za dużo i przede wszystkim całe pole mieliśmy pomidorów karłowych. I tylko w maleńkiej szklarni miałem tam kilka krzaków pomidorów wysokich, właśnie tych bawole serce i one udały się rewelacyjnie. Dlatego teraz bardziej mi zależy na tym, żeby wysiać więcej pomidorów dużych, a te karłowe to mieć tylko tak o, for fun T V. To ty rozkładaj doniczki, a ja już je pakuję do ziemi. A to jest do wyjebania.
Pakujesz do nich ziemię.
Posprzątam to potem.
Jesteśmy u siebie poza tym.
Nie no, siebie, nie u siebie. Ja mam takie podejście do tej działki, że niby jesteśmy u siebie w sensie, że dla ludzi jesteśmy u siebie, ale dla innych zwierząt, które tutaj są, mieszkają i przychodzą, to jakby to wcale nie jest nasz teren. W sensie, wiesz, że to jest taka zasada ludzka, ale zasada dla zwierząt, no to jest tak samo teren Teresy, czyli kota, który tu przychodzi, tak samo teren liścia laurowego, który tu przychodzi.
Bardzo się zgadzam z tym. Okej, więc po prostu chcę z szacunku do zwierzątek, które tu odwiedzają naszą działkę, utrzymywać porządek.
Tak, uczymy i dla natury ogólnie, no bo jakby to jest akurat kawałek doniczki plastiku, który sobie rzuciłem koło kosza na śmieci, który tutaj mamy.
Super.
Wiem, że po prostu będę po tym naszym nagrywaniu sprzątał wszystkie śmieci. To jest niegroźne, ale no na przykład zostawione jakieś sznurki, jakieś kawałki plastiku walające się, no to, to w ogóle dla mnie nie powinno mieć miejsca. Na przykład sznurki to się ptakom często wplątują, znaczy nie tylko ptakom, ale akurat od osób, które się znają na ptaszkach. Słyszałem.
Widzieliśmy z pierwszej ręki.
Tak, jak, jak bardzo potrafi się zaplątać w taką nóżkę, ptasią nóżkę. Według prawa ludzkiego jest to nasza ziemia, tak? Wynaję, wynajęta, dzierżawiona. Ale według prawa dżungli absolutnie nie mamy do nich żadnej, żadnej praw.
A jesteśmy w dżungli, tak?
Jesteś... Tak, ja nie wiem, jakie ty masz podejście?
Dałeś mi całą garść lewych rękawiczek, słońca. Wszystko jest lewe dosłownie, kultywuję niej.
Lewe, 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 love, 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 love.
Dziękuję ci bardzo, słońce.
O, wrzucam do kosza od razu. Jak, jak tylko wstałem, wrzucam do kosza.
Beata i Łukasz, jeśli to oglądacie, dziękujemy, że przechowujecie u nas swój kosz na śmieci.
No, a jakie ty masz podejście, kochanie?
No ja się zgadzam z tym, co mówisz, absolutnie. Tylko po prostu uważam, że można rzucić sobie czasem u siebie na działce doniczką i pozbierać to, kiedy się będzie miało siłę, czas i przestrzeń.
Tak, tak, tak. Nie, no to jakby do tego się to w sumie sprowadza, nie? Że możesz to zrobić. Chodzi mi raczej o to, żeby to pozbierać ostatecznie.
Żeby to nie był konstans.
Tak.
Tak.
Jak się dzisiaj czujesz, kochanie?
Ja się czuję, jak na drugi dzień okresu, to całkiem spoko, a ty?
No, jak na drugi dzień twojego okresu, to też całkiem spoko. Zapomniał człowiek, jak cielęciem był.
Dobra, słuchajcie. Jak Kacper sobie tam na, na, narzuca ziemię, to ja wam opowiem z kolei moją historię, którą ja chcę w tym roku poprawić działkową. To jest mega duża cebula. Ona się nazywa cebula Ailsa Craig. Elza Craig, ja będę na nią mówić, ok? I w zeszłym roku wiralem się obeszło zdjęcie kolesia z taką potężną cebulą, którą tak trzymał. I to było strasznie ciężkie, żeby znaleźć nasionka tej cebuli, ale znalazłam za cztery dychy plus przesyłka. Nic mi z tego nie wyrosło, bo dlatego, że nie pamiętam, co się stało. Aha, były rozsadzone te cebule pomiędzy pomidorami, a pomidorów było tak dużo i prawdopodobnie, kiedy były plewione pomidory, zostały wyplewione również cebulki moje. Za czterdzieści złotych plus przesyłka. Wywalone, tak? Okej. W międzyczasie z lęku, że nie dostanę tamtych największych, które są, mogą do półtora kilograma do, dorastać, kupiłam sobie takie, co dorastają do kilograma, ale ich nie użyłam. W tym roku sobie spróbuję zrobić właśnie je tutaj. Tutaj mam Glebstein, a tutaj mam cebulę i robię sobie pierw taką rozsadę. A czekaj, zrobię tak, bo nie mamy żadnych naklejek dziś, to ja po prostu wsadzę sobie tak o tu. Także mój cel na ten rok to być jak ten gościu z tą wielką cebulą.
Jak się nie uda, to wygenerujemy to w A I.
Uda się. Są dwa uda.
No ja wiem, że się uda.
Albo się uda, albo się nie uda, więc na pewno się uda. E? Czekaj, a cebulę się w ogóle przygniatało ziemią? Czy nie? Elza Craig. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Tak, i możecie nas obserwować na naszych Instagramach.
I TikToka. Pytanie numer jeden. Mam dwa opakowania bazylii zawilgłej. Napisane, że w kwiecień siew. Czyli, czyli, czyli po prostu w kwietniu siew, to znaczy, nie?
Tak.
Czyli to nie jest tak, że można od marca, tak jak inne, na przykład majeranek, który tutaj mam zawilgły. To w takim razie biorę ten majeranek. O, i popatrz, w połowie marca.
O!
Na pół centymetra.
Perfecto, por favore.
Perfecto muchomore.
To ja zaczynam od wysiewu tomate Montserrat. Te nasionka są tak... O, uu, dużo jest ich.
No to trochę tam wysiej, także...
No w takim jednym rządku to zrobię, nie?
Dobra. Expecto patronum. Por favor. Ore, ore, muchomore. Expecto patronum. Por favore. Kurde, Misik, jak coś za dużo mówiłeś, to ja mogłam śpiewać espresso macchiato niechcący.
Niechcący.
Zaczęłam śpiewać, później się skapnęłam, przerwałam nagle tak. Bo się skapnęłam, że możesz coś gadać. A mówiłeś coś?
Nie, na szczęście nie.
<laughs> Po prostu się siedziałeś w milczeniu tu.
Tak, Mon- Montserrat.
No tak, bo to jest z góry Montserrat. Ja sobie wysiałam marianek. Jedna doniczka marianku. Ktoś mi zaraz znowu napisze, że to jest majeranek, a nie marianek. Już tak miałam ostatnio pod jakimś TikTokiem, gdzie do zupy dodawałam marianek i mówili, to jest majeranek.
Aha. Nie zna się na żartach ktoś.
O Jezu, Jezu, wszystko takie nagle poważne.
Teraz wysiewam pomidor ma malinowy Bosman.
Marianek. O proszę, a tu jest napisane, że w kwietniu y, lubczyk, widzicie? Ja go najwyżej przepikuję później, jak mi niesamowicie bogato obrodzi.
Kordibu dawać więcej, czy ty też pięć?
Kurde, nie wiem, bo ja jeszcze na pewno chcę te żółte pomidorki, one były takie pyszne.
Dobra, to na razie sadzę po jed jednym.
Śliniotok mam normalnie, świniotok mam. Kurde, się przeliczyłam, dużo będzie tego lubczyku, jeśli to wszystko zejdzie.
O, bo to mi ci tak przeszkadza. Nie będzie miał te, kto tego zjeść na pewno.
Ogólnie to taki jest też cel. Jak tylko się, tak, wysiejemy dzisiaj dużo kopru. I jak tylko się pojawi koper taki, który można obciąć i zjeść na obiad, bierzemy wszystko do domu, siekamy, mrozimy.
Dobra. Ten sam...
Nie wszystko. Trzy czwarte. Resztę jemy na bieżąco codziennie do kartofli.
Dobra. Tego tygrysiego robić?
Ja myślę, że spoko, bo fajne one były, nie?
I ten żółciutki, nie?
Lubczyk.
O, i wiem, co chcę w tym roku bardziej zadbać. Lepiej pielęgnować te pomidory. W zeszłym roku, jak zarosły one po prostu, to dużo szybciej łapały tą zarazę, niż jak były ładnie zadbane.
Mhm.
Gdzie były wykarczowane, to po prostu się no, nie trzymała ta wilgoć, szybciej to schło, więc przy tych deszczach i w ogóle no to dało radę.
I myślę, że też bardzo ważne jest, żebyśmy musimy się skupić, zmobilizować i zamówić sobie te środki ochrony roślin z agronatury i nawozy, i szczególnie do pomidorów. Najbardziej to ufam permakulturowej Ance i ona to zawsze poleca. A ona ma tak piękny ogród, że ona na sto procent nie kłamie. Tymianek zawilgły. Ostatnio rozsiałam od y, fabryki rozsad i wzeszło wszystko, ale ten zawilgły też po prostu chcę wykorzystać, bo no szkoda no.
Szkoda chłopaka. Tygrysek.
Tigrella.
Kocham pomidory.
Tymianek. Tymek go podpiszę.
Pomidor koktajlowy, gruntowy, wysoki.
Kurde, ja jeszcze muszę iść po donicę.
Donica idzie po donicę.
Mój wujek tak tam nie mówił.
Czyli koktajlowy, wysoki. Tu mam jeszcze Oxha, Oxheart.
Czyli to też jest bawole serce.
O, dobra, to zrobię w takim razie, się wylosowało przypadkiem. Zrobię po prostu drugie bawole serce, tylko po prostu jakby z innej paczki, że tak powiem. I zobaczymy.
W ogóle w zeszłym roku to miałam tak. Bardzo było dużo roboty, ale starałam się jak najbardziej być na bieżąco z działką i tak dalej. I nie mieliśmy samochodu i trzeba było chodzić z buta i było jeszcze dużo pracy i tak dalej. Co chwilę były jakieś problemy, więc jak wpadałam po prostu na tą działkę, to chciałam zrobić jak najwięcej i czasem po prostu szłam z buta, żeby chociaż tutaj pobyć godzinę i zrobić cośkolwiek. Przyszłam i wysiałam wszystkie zioła jakoś tak na ostatni kurde dzwonek i byłam jak Jezus, niech mi to powschodzi, bo zastrzelę się po prostu, że przespałam ten moment, ale ciągle byliśmy bez samochodu. No i powschodziły mi wszystkie te zioła, ale popadał deszcz któregoś dnia, przyszły ślimaki i to w pier przy samej dupie. Nie zostało absolutnie nic w żadnej doniczce nie wystającego zielonego.
Masakra. Tutaj rozsiałem już pomidory.
O, o, więc pomidorki są gotowe.
Opowiedz w ogóle o tych skrzynkach, bo to jest ciekawe i ciekawa jestem, czy ludzie będą ciekawi tego.
Historia z tych skrzynek jest taka, że jakby, no ja jestem fanatykiem znajdywania rzeczy za darmo z O L X albo za jakiś grosz. Nie wiem, są to chyba skrzynki z jakiejś piekarni czy coś. Ja myślę, kurde, zajebiste skrzynki będą właśnie się sprawdzały do czegoś takiego, czyli do noszenia rozsad. Kosztowały jest pięć ziko za sztukę po prostu. Także ktoś się pozbył plastiku. No one się faktycznie trochę kruszą, łamią. Ma ich prawo, stare są, ale no już wykorzystujemy je drugi rok, więc bardzo polecam. Z pomidorów jeszcze mam po prostu takiego pomidora wysokiego i on ładnie wygląda.
O, wygląda jak pomidor Gargamel, co kupujesz czasem w warzywniaku.
No, on ma równe takie ten, a Gargamel po prostu chodzi o to, że ma taki, no tak.
Jest taki zniekształciały, no.
Więc nie wiem, wysiewać go jeszcze, tylko już mi nie mam tu miejsca w tamtej skrzynce.
To następną trzeba dać, bo jeszcze od Anki permakulturowej trzeba wziąć.
Dobra, a to najpierw wezmę, sprawdzę co od Anki.
Ja cyklanterę na pewno będę chciała zrobić. Cyklonaterę. Na tą okazję biorę nasz wspaniały torf z fabryki rozsady. Biorę nasz wspaniały torf z fabryki rozsad. Bo to są już nasiona, o które trzeba zadbać. Ale szczerze, z kamieniem, na, nie, z ręką na sercu, <laughs> kamień z serca, o. Z ręką na sercu, no wszystko nam zeszło od tej fabryki rozsad. Nie wiem, czy to kwestia gleby i na, czy nasion, czy tego i tego. Ja robię tak, ładuję tu Glebsteina na cyklanterę. Zrobię jedno takie, a drugie zrobię, też w sumie, sorry, gubię wątek, bo się zastanawiam po prostu. Ile fabryka dała, tyle naładuję.
Dokładnie.
Aha, tutaj niby od maja się w tej dyni.
Co?
Ja już się pospieszyłam, że na tamtych poprzednich było marzec.
No to poczekaj z nią.
To mogłam poczekać, zanim wlałam wodę do tego torfu.
To zrobisz miks sałat?
Też zrobię, no?
A byłaś może koło szklarni?
Nie, a co?
A widziałaś, co tam zacząłem robić?
Kurde, jestem podekscytowana, nie wiem co. Chcesz zrobić y, reveal mojej miny?
Chociaż no jakby jeszcze nie skończyłem w ogóle, no nie? Dlatego też trochę chciałem dzisiaj zostać, żeby trochę coś tam porobić z tym dalej.
Ciekawe co.
To co żeśmy gadali ostatnio, nie?
A, okej, dobra.
Także...
Chciałam powiedzieć, czyżby to, o czym ostatnio gadaliśmy, że chcemy podwyższyć tam, gdzie y, rosły kokamelonsy?
Nie, skądże znowu? Powiedz mi, kochanie, co dobrego dzisiaj się tobie, twojej osobie przydarzyło? Coś wesołego.
To, że się obudziłam w towarzystwie mojego ukochanego narzeczonego.
Hmm.
Aksamytek może jeszcze, bo mało żeśmy posiali
O, o aksamitkach chciałem opowiedzieć i tak trochę wytłumaczyć. W pierwszym odcinku pozdrawialiśmy babcię Anię i dziadka Władka. No jakby chodzi o to, że moja babcia Ania uwielbia aksamitki i zawsze miała na balkonie, na balkonie mam pełno kwiatów. Ja myślę, że pasję do przyrody i, ten, i natury to mam, odziedziczyłem po babci Ani właśnie. Miłość do aksamitek to mam po babci Ani po prostu. I pamiętam, że jako małe dziecko to zbierałem z babcią Anią po prostu te, no wyciągałem te suche nasionka, nie?
nasionka. Choć nie miałam takiego doświadczenia jak ty. Gdzieś tam pamiętam, że babcia Marysia miała aksamitki, ale to tyle, co pamiętam.
A wy mieliście aksamitki? Dajcie znać w komentarzu.
Ale moi dziadkowie zawsze mieli...
Bardzo dużo krzewów owocowych i ogólnie zapach czarnej porzeczki i krzaku czarnej porzeczki to bardzo mi przypomina na myśl wakacje u dziadków. Gałązka pomidora, krzak czarnej porzeczki, uwielbiam te zapachy. Mieli też zawsze gruszki, jabłka, śliwki, maliny, jeżyny, aronie i oczywiście z wszystkiego kompoty, przetwory,
A wasi dziadkowie kochają ogródki, dajcie znać. A tu w ogóle sadzę czornoje serce. Sie, a nie, siedrce.
sierpce. Czyli to jest chyba czarne serce.
Pomidor Big Rainbow.
Brainbow.
Rainbow.
Ogólnie to dostaliśmy też ostatnio cyklanterę i nie wiedzieliśmy, co to jest. Dzisiaj się dowiedzieliśmy. To jest dziki ogórek, co wygląda tak, a smakuje nie wiadomo jak, bo każdy, kto robi o tym filmiki w internecie, nie mówi, jak to smakuje, tylko pokazuje, patrzcie, takie coś.
No nie no, mówili, że wygląda jak papryka, smakuje jak ogórek.
Tak, ale nikt nie ugryzł i nie powiedział, że trochę słodkie, trochę jest słodkie.
No tak, nikt do tej pory nie był tobą.
Więc cyklanterę też dzisiaj wysiejemy chyba.
Jakbyście nie wiedzieli, co wam rośnie z tyłu w ogródku, to możecie zawołać Stewę. Ona wam powie.
A, cyklantera w drugiej połowie kwietnia. Zapomnijcie, w ogóle nie było tematu.
Sakwa Wojciecha. To brzmi...
Sakwa Wojciecha, to brzmi ten. <laughs>
No sakwa Wojciecha, to jak ci to brzmi?
Jak sakwa Wojciecha dosłownie, tyle mi to daje znać. Od początku kwietnia. Czyli mówiłam, że coś było nie tak ostatnio z tamtym, że było od marca. Tu wywaliłam już cały ten torf, sztorf i co?
No to możesz siać więcej pomidorów.
Aksamitki posieję. No więcej pomidorów, a tyle cośmy mówili, że żeby nie wysiać tych pomidorów, tyle, żeby nie, nie wiedzieć ile. Ale dobra, my teraz będziemy mieć dwie, czy tam trzy skrzynki takich pomidorów, nie?
No.
A my wtedy mieliśmy trzy skrzynki
I jednego pomidora.
jednego pomidora, tak. Znaczy i to jeszcze takich, że było kilka nasionek w jednym. A teraz będziemy mieć po jednym nasionku.
Tu są akurat po dwa, bo... <laughs> bo chodzi o to, że są większe doniczki, to po pierwsze niż w tamtym.
To są akurat po dwa.
No ale chodzi też o to, że akurat jakby po sześć czy siedem jest tutaj tych nasionek, to co, nie będę tego zostawiał.
Hmm. Nie no, skąd?
No kto to zje potem? Dobra, to tyle. To tyle zostawiam, nic więcej nie wysiewam, bo nie ma czasu, miejsca i sensu. Jeszcze musimy przecież posiać tam, w polu.
Mhm. Batplagiem.
Ćwir, ćwir, ćwir.
<laughs>
Ćwir, ćwir.
Ale w takim mam dykcję, nie? Ciężko jest powiedzieć ćwir, ćwir, ćwir.
Ćwir, ćwir, ćwir.
Ciu, ciu, ciu.
Fiu, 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 fiu.
Przestań.
No ale gada do mnie.
Rozwala mnie ten ptak.
No on gada do mnie, to co mu mam nie odpowiedzieć? Kulturka wymaga tego, żeby chyba mu coś odpowiedzieć.
<laughs> Kulturka wymaga tego.
Fiu, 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 fiu.
Przestań.
No przecież gada do mnie, nie słyszysz.
Tak w ogóle to te szmaty, co tutaj wiszą, to nie jest dlatego, że jesteśmy bałaganiarzami i po prostu albo taki mamy styl, tylko Kacper wynalazł taki, taką metodę odstraszania zwierzyny dzikiej, humanitarną. Po prostu wali im to i nie podchodzą blisko, bo im się nie podoba ten smród.
Tak.
I tutaj jest, ta szmata jest zwilżona w...
W sezonie jest zwilżona, bo tak prze, poza sezonem to nam nie przeszkadza, że tu jakaś sarna przyjdzie czy coś. No ale jak na przykład nam zeżarła całą fasolę w zeszłym roku, to już nie byliśmy zbyt happy. Dobra, robimy tak o, czy tak o?
A co tutaj siejemy?
Marchew? Co jest?
To tak o, wzdłuż, pazdłuż. Tylko jeszcze mi teraz mi powiedz, o, z bobem ona będzie, tak? Tutaj będzie bób z nią. Chociaż kurde, ten bób to nam dał tyle problemów w zeszłym roku. Same robaki i wszystko, co chwilę było przy nim.
No dobrze, to ale co, wiesz, że co, różne inne rzeczy można posadzić.
Koło marchewki.
Koło marchewki, no.
Dobra.
A nie.
A najgorsze jest to, że ja później przyszłam, zebrałam ten bób i łupałam i półłupałam, łupałam pół dnia i wyszło co? Pół kilo i zresztą sami żeście widzieli. Sprawdzę, czy koperek z marchewką jest okej.
O.
Wiem, że na pewno marchewka jest spoko z rzodkiewką, bo rzodkiewka rośnie płytko i szybko, więc jak wyciągasz rzodkiewkę, to robi miejsce pulchne w ziemi, żeby marchewka mogła dalej se, wiesz.
Mhm. Mhm.
Cebula, fasola, groch, marchew. Okej, może być koperek, marchewka, koperek, marchewka. No i co? I na bank to była cebula tutaj, bo odrasta na sto procent. Jakiś szczypiór, jakiś szczypiór jakiś te, jakiegoś typu. Za to ten musztardowiec.
Dobra, to ja skoczę po tą marchewkę, a ty sobie podjadaj.
To ja idę, o Jezu!
Nie, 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 podjadaj sobie, podjadaj.
Ja nic nie podjadam.
To w ogóle bardzo ciekawy wynalazek. Mamy marchewkę.
Ja jak siałam marchewki, to siałam je, jak się okazało później, za blisko siebie, więc wychodziły pozrastane ze sobą ufolutki. Więc ktoś taki mądry jak Kacper zakupił marchewkę nasiona na taśmie, żeby się komuś nie przesypało i nie sypał dwudziestu ziarenek do jednej dziurki.
Tu są na tej taśmie ziarenka po prostu i one potem jak ten. Ta taśma to jest papier po prostu, więc on się rozkłada, no i, i z nasionek wyrasta. Z nasionek wyrasta po prostu coś tam. Masz jeden koniec. Oj.
A wiesz na jaką głębokość? Patrz, tu jeszcze będzie kawałek paska trzeba dać.
Nie. O. Ja myślę, że można, wiesz co, tym torfem to zasypać, przysypać, no.
Tak?
Żeby im ziemia lekką była.
Lawenda. To może ja wezmę koperek i będę sypać do drugiego rowa.
Dobra.
Jest od marca, dobra. Ale w zeszłym roku on fajnie rósł. W sąsiedztwie marchewki będzie w tym roku. Dobra, patrzcie, wasz ulubiony moment. Sieję w błoto, będę zbierać złoto, coś czuję. Zapraszamy na otwarcie parasola w naszych zadach.
Pół odmierzony. Na chwilę obecną będziemy widzieć paski, tak? Mówię paski innego koloru i będziemy wiedzieć, gdzie nie deptać, o.
Mówi... A dobra, rozumiem już wszystko. Już teraz wiem. Wszystko dla ciebie. O, jeśli chcecie porady ogrodniczej, to wam powiem jedną poradę ogrodniczą, której jestem pewna. Narzekacie, że rzodkiewka gorzka, albo że nie wschodzi, albo że idzie w liście. No to jedna rzecz, którą ja się nauczyłam, to to jest to, że rzodkiewka to jest warzywo dnia krótkiego, czyli dopóki jeszcze mamy, szybko się robi zmierzch, czyli na przykład do końca marca, tam początku kwietnia, wysiewa się rzodkiewkę, to wtedy jest dla niej perfekcyjny czas do wzrostu, bo nie, nie ma tego słońca w ciągu dnia za dużo. Później nie siej rzodkiewki. Chyba że nie wiem, jesteś jakimś magikiem, co gdzieś w cieniu potrafi takie rzeczy robić, albo Ma takie miejsce zaobserwowane. Później siej dopiero od końcówki sierpnia, czy tam połowy sierpnia, chyba do połowy września. To jeszcze ci wzejdzie. Tak? Do, dobrze mówię? Nie, pewnie kłamię. Ale na pewno w połowie sierpnia jeszcze jest czas na rzodkiewkę. I dlatego wam idzie w liście, bo za dużo dostaje słońca i dlatego może być też gorzka, a gorzka też jest i twarda, jak za długo jest w ziemi. No to to by było tyle na porady ogrodnicze.
Dedix Huit Yours osiemnastodniowa. Za osiemnaście dni będzie marchewka, rzodkiewka.
Żartujesz.
Nie.
Rzodkiewka.
Rzodkiewka. Będziemy liczyć się z nami dni. osiemnaście dni.
To jest to, co ma taki cebuliczny smak i co ostatnim razem jadłam. Zdecydowanie jest to szczypiór zeszłoroczny, odrasta. Tutaj do połowy był wysiany musztardowiec, a w drugiej połowie zrobimy trzy rzędy roszponki. Roszponica, piździca. Dziękujemy Wam za uczestniczenie w naszym działkowym vlogu i za, i za towarzystwo, i za wsparcie oraz komentarze, lajki i subskrypcje.
W działkowym vlogu. Za pomoc w wysianiu pomidorów, lubczyku, koperku, marchewki, rzodkiewki, roszponki, wszystkiego.
Roszponki.
Także dziękujemy Wam za pomoc i do zobaczenia w następnym odcinku działkowego vlogu.
Mua. I idziemy, fajrant, do domu.